Siemano, witajcie, z tej strony Oliwix, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta, no w sumie nic dziwnego, zagramy sobie w Minecrafta i pójdziemy sobie do kopalni. Tak, pójdziemy sobie do kopalni, ale najpierw muszę wam wytłumaczyć, co tutaj jest. No, tak, co tutaj jest? Tutaj jest dokładnie mój dom. Tak, tutaj jest mój dom i bardzo was przepraszam, że tego nie wstawiłem, ale widzowie, popsu- popsuł mi się mikrofon. No po prostu, nie wiem, co drugie słowo przerywa się. Mam to nagranie, o, nawet, o nawet wam wstawię tutaj, pyk.
Siemano, witajcie, z tej strony Oliwix. Dzisiaj zagramy sobie w Minecraft, tak, nic dziwnego, ale widzowie, dzisiaj zbudujemy sobie mój domek. Tak, mamy tutaj szkic mojego domu. O, trochę, trochę malutki. No, ale widzowie, przepraszam was, chciałem to
Nagranie. I no, widzowie, sami widzicie nawet, że kurde, nie, nie da się z tego nic usłyszeć. W sensie da się, że coś tam mówię, ale to byście bez dźwięku tak jakby oglądali. No bo to, no to trochę nie ma sensu. Więc dobra, widzowie, zostawcie suba, łapkę w górę i napiszcie w komentarzach, jak wam się od, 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 od zera, od jednego do dziesięciu, napiszcie w komentarzach, jak wam się dom podoba. Więc dobra, zostawcie suba, łapkę w górę, no i tak jak mówię, napiszcie, czy wam się dom podoba. No i dzisiaj pójdziemy sobie do tamtej oto kopalni, co tam jest. Ale najpierw, i mam nadzieję właśnie, widzowie, że znajdziemy sobie diaksy. Bo jak nie znajdziemy diaksów, to będzie przypał. A i właśnie, przeprowadziłem się już z tego domku do tamtego. A i muszę wam jeszcze pokazać właśnie, jak to tam jest. Dobra, patrzcie tutaj, widzowie. Tam mamy basen, tam jest taka altanka, że można sobie odpoczywać. Dobra, tu mamy wejście. No tu jeszcze nic nie ma, będzie kolejny odcinek z robienia środka domku. Tutaj pyk, mamy altankę taką, tak jakby. Tu jest takie, że można sobie leżeć, pyk, i wskoczyć do basenu. Pyk. Mm. Jeszcze drugie piętro wam pokażę. O, jeszcze tam jest magazyn. Dobra. O, tu jest taka mini sypial-, sypialnia. Tu będzie kuchnia. No i jeszcze wam magazyn pokażę. W magazynie już coś tam robiłem. Już coś tam tu układałem. Patrzcie, tu mamy surowce, tu mamy jakieś tam jedzonko. Mamy takie zbrojki. Tu mamy właśnie drewno. To mi zostało z tego, kurde. Obsydian, o, te nederowe takie, tu jakieś takie rzeczy do nie wiem, T N T, tu takie do kopalni, o, tarcza i kilof sobie weźmiemy od razu. Tutaj mamy takie bloki do podbudowania się, to też weźmiemy. Tu takie, o, woda. Tu takie do środka, do domku, żeby wykończyć, a tu już nic, jest dobra. No, stawcie suba, łapkę w górę.
No i napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba domek, bo mi tam się podoba na przykład. Miałem w planach trochę inny zrobić, ale taki wyszedł, więc jest git. Dobra, coś jeszcze nam tu potrzeba? Chyba nie. No, to sobie... O, oj, widzowie, nie mam mapy, bo mam Optifine'a, patrzcie. Widzicie? Mam Optifine'a, bo niepotrzebna nam mapa, jak idziemy do kopalni. Bardziej nam Optifine jest potrzebny. Więc tak będziemy robić, widzowie. Tak będziemy robić właśnie. Nie idziemy tam, tylko tutaj jest taka. O, dobra. Tu jest taki duży cave w ogóle. Nie wiem. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Ja pierniczę. O, dobra, w sumie dobrze. Cyk. Kurczaczki. Dobra. Idziemy, widzę. A i tak będę stawiał pochodnie, bo nie wiem. Tak mi jakoś po prostu... O, i żelazo też właśnie będziemy kopać, bo jest przydatne. Cyk. Bum. Dobra. Najbardziej chyba z tarczą będziemy biegać, widzowie. Kurde. Dobra, mamy to, widzowie. No właśnie, żelazo jest też potrzebne do jakichś, no nie wiem, na jakieś kowadło albo coś. <clears throat> Ale najbardziej to bym chciał diaksy znaleźć. To tak mega bym chciał znaleźć diaksy. No, można zrobić enchanting. No i tu jest ten problem, kurde, widzę. Ja pierniczę. Dobra. Ja pierdzielę, widzowie. Znowu, <laughs> znowu bym ten sam błąd popełnił. Skakać czy nie skakać, widzowie, nie wiem. Dobra. To jest problem, że ja nic tam nie widzę. Dobra. Dobra, stąd to skaczę. Aha, no, pozdro. Kurde, widzowie. Dobra. Muszę coś zjeść, ja pierdzielę. Tak nienawidzę po kopalniach chodzić jakiś. Dobra. Cyk. Nie wiem, chyba idziemy tu. Dobra. Tu chyba pójdziemy. O, lawa tu jest, to tu będą diaksy pewnie. Kurde, dobra. Nie! Ja to totalnie... A, tu jest ten.
Przepraszam widzowie, że nic nie widzicie, ale też nic nie widzę praktycznie. Żelazo, dobra. Kurde, fajnie było, jakby jednocześnie dało się trzymać tarczy i pochodnie. Ale niestety tak się nie da. Dobra, tu proszę diaksy. Jakieś. Yy, tu coś... Nie, tu coś jest? Nie, tu nic nie ma niestety. Kurczak pieczony. O, tam jest ta duża taka, to tam coś będzie na pewno. Ty, ja pier... Dobra. Ja pierdzielę, widzowie. Mówiłem, że tam będą diaksy. Kurde, ile ty... Ja pierdzielę, ile tego... Dobra, kopiemy, widzowie. S. <clears throat> Dobra, mamy. Mamy to. Dwa. Kurde, jak dużo. <clears throat> Dwa. Yy, nie, trzy. Czte- cztery. Pięć. Nie, nie, widzowie. Da się taką rudę mieć? W ogóle? Pięć. Sze- Nie, nie, widzowie, napiszcie mi w komentarzach, czy się da tak. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Jedenaście. Nie, nie da się takiej rudy chyba mieć. Dwanaście. Trzynaście. Czternaście. Nie, widzowie. Przesada jakaś. Dobra. Piętnaście. Szesnaście. Siedemnaście. Osiemnaście. Dziewiętnaście. Dwa. Nie, no tego się nie da, widzowie. Dwadzieścia jeden. Może coś jeszcze jest. <laughs> Ej, kurde, znowu jedzenia nie mamy. Dobra, cyk. Czekaj, tu coś. Dobra. Bum. Cyk. Tu jest to żelazo. Tego za... O, o, jest skrzynka jakaś. Dobra. Bum. Cyk. Cyk, dobra. O, żelazo, koks. Znaczy nie koks, tylko złote jabłko. W sumie wszystko zbieram. O, i wagonik w sumie zbierzemy sobie. A to ze skrzynką jest, dobra, trudno. Tory w sumie zaw- zawsze do czegoś się przydadzą.
Pyk. dwadzieścia jeden! Ja pierdzielę. Nie wiem. Co jest grane? Tu, o, tu, tu coś będzie pewnie. No. A, Boże, widzę. Nie, no znowu mi napiszecie, że to jest ustawione. Nie, ja sam, ja sam w to nie wierzę, widzowie. Co jest grane w ogóle? Dobra. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Dobra. Coś tu może jest jeszcze? dwadzieścia osiem diaksów z dwóch rud mamy. Dobra. O, dzięki. Kurde, muszę nastawiać tych pochodni, bo... Ty, zombie mi pomaga, dzięki ty. Dobra. Dzięki, że mi pomogłeś, ale muszę cię zabić. A i tam chyba nie byłem. Czy byłem na tym drewnie? Nie wiem. Chyba byłem. Ale zobaczę. A, a tu i tak nic nie ma, dobra. Idziemy tam jeszcze. O. Jak? Nie, nie diaksy, tylko te. Mm, żelazo. Żelazo zawsze, zawsze nie, nie za wiele. Więc dobra. Zbieramy sobie żelazko. Pyk. Cyk. Żelazko zawsze się przydaje. Dobra, złotko, nie, niepotrzebne. Kurczaczki, mam mało jedzenia znowu. Mamy coś takiego? Da się to, można to jeść? Nie wiem. Chyba nie. No jagody niby. To się powinno dać. Dobra. Cyk, cyk. Pyk, pyk, pyk. Yy, tam nie idziemy. Dobra. Coś. Krypcio. Dobra. Kurde, mały. Ja pierdzielę, ile ich jest. Ty, sztabka żelaza mi wypadła z niego. Kurde! Kurde, co tu się odwala, widzę. Czekaj, można to je? Można jeść, dobra.
O, skrzynka, dawaj mi coś. O, dobra, znacznik jest. Wywalaj. Ty, oj, mamy znacznik do tego. Na yy, koniki. Na konika mamy. Dobra. U, dobra, węgiel, sztabki złota, tory i tam. O, mam dwa złote jabłka już nawet. Dobra. Dawaj mi to. I cyk. A w sumie sobie zjem jednego, bo się przydaje te, te, ta regeneracja i w ogóle. Dobra, idziemy tędy chyba. No. Y, y, y. Tu mam pochodnie, dobra. Coś na górze może, nie wiem. Jest tu coś? Kurde. O, lapis, dobra. Lapis się przyda do... O, dzięki. Kurde! Ile tu jest mobów? Ty co? Nie gadaj! Kurde. Ja pierdzielę, no widzowie. Mi przypał. Mam coś? Nie, nie mam. A, łuk mam. Dobra. Dobra. Jest jeszcze jeden gdzieś. O, tu jest. Bum. Dobra. Zbieramy sobie drewienko. Kurde, nie spodziewałem się, że nam ten. Myślałem, że kilof nam tylko. Mm. Mamy bruk? O, mamy. Dobra, cyk. Jeszcze sobie zrobimy sobie nawet to, widzowie. Zrobimy sobie nawet żelazną. Ale ja idę lapis zbierać, dobra. Cyk. Cyk. Jeszcze jest coś? Nie, nie ma. Dobra. O, jest już. Cyk. I kraftujemy. Patyki nie mam. Kurde. Dobra, tu mamy. Całe survival w kopalni. Dobra, cyk. I cyk. Idealnie, dobra, mamy to. Dobra, gdzieś tu jeszcze... Kurde. Mogą być diaksy, mi się wydaje. Lapis. Kurde, ty!
Ja pierdzielę, ile tych mobów tu jest. Nie mogę z tym. No walnij mnie. Kolejny lapis mamy. Dobra, cyk. Kurde. Pum. Pum. Dobra, dwadzieścia jeden, dwadzieścia... O, trzydzieści lapisu będziemy mieli. trzydzieści sześć, dobra. Mamy to. Ty, to też oświetla? Nie wiedziałem nawet. Albo świecące, no to oświetla. Dobra. Lecimy tu. Ja pierdzielę z tymi mobami, ja zaraz nie wytrzymam. Pum. To, to, o tak o zrobię. Cyk. Dobra. Kurde, nic, nic nie ma. Dobra. O, przyszedł czas na zrobienie pochodni więcej. No dobra. Eee, cyk. Mm, nie, dobra, widzowie, chyba wracamy. No, wracamy chyba. Że w sensie nie z kopalni, tylko wracamy tam. Tam, wiecie. Ty! Nie, kurde, myślałem już. Ja pierdzielę. Już myślałem, widzowie, że to diaksy. <laughs> Dobra, wracamy tam, widzowie. O kurde, widzowie. O, przepraszam was, widzowie. Przepraszam za to kichnięcie. O, no, tu, tam pójdziemy sobie. Tam, tam, bo tam było dużo, jeszcze, jeszcze było dużo dróg. No, dużo dróg było. Dobra, tam sobie pójdziemy. Kurde, już nie mam jedzenia. Chleb jeden mam. Dobra, lecimy tam. Cyk, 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 cyk. Dobra. Tu nic nie ma już. Tu jeszcze mogą być diaksy, bo ja mogę coś przeoczyć w sumie. No wa! No właśnie, mówiłem, widzowie. O, jeden. Jeden na pewno. Zawsze, widzowie, coś może być tutaj jeszcze. Dobra, nic nie ma. Pyk. Pochodnie. Dobra, mamy dwadzieścia dziewięć diaksów. Na seta nie wiem, czy starczy, widzowie.
Chyba nie starczy na całego seta. Więc dobra, idziemy tu. O, patrzcie, ile tu jest dróg. A akurat tam poszedłem, gdzie jest najwięcej diaksów. <laughs> Dobra. Tak nienawidzę, jak jest tak ciemno właśnie, widzowie. Tak denerwuję. Dobra. Bum. Ile tu jest szkieletów, kurde. Dobra, nie, creeper, ty idź. Ile tu jest mobów, kurde. Jeszcze od tyłu. Ja pierdzielę, widzowie. Muszę uciekać. Nie, gdyby nie ta tarcza, to ja bym już dawno dedał. Dobra, dobrze, bijcie się, bijcie się, a ja was pozabijam. Ile tu jest tych mobów, ja nie wiem, widzowie. Jak to żyć tu? Jeszcze zombiaki spoko, ale te szkiele... Ja pierdzielę, kolejny. Dobra. Cyk. Kurde, nie mam pochodni. Dobra, teraz bierzemy jedną. O kurde! Dedam. Uciekam, widzowie. Bum. Cyk. Nie. Nie! Nie! Dobra, widzowie. Ja pierdzielę. O, mamy chleb. Co ja odwaliłem? I dobra. Skraftujmy sobie. Mm, cyk. Dobra, widzowie, jestem. Jestem z powrotem. Mam nową tarczę. I wziąłem jedzenie i skraftowałem pochodnie. W sensie nie skraftowałem, tylko wziąłem jeszcze pochodnie. Kurde, ja pierdzielę. Nie wiem. To wszystko przez te pochodnie i przez to jedzenie. Jeszcze tarcza mi pękła. Na sam koniec. Ale dobra, chyba widzowie już będziemy zwijać się z tej kopalni, bo kurde, już mamy dużo tych diaksów. Najwyżej jeszcze tu wrócimy.
Wywalaj, creeperze, dobra. Brawo, creeperze. Kurczaki pieczone, co jest grane? Co tu się odwala? Bra Brawo, Kripcio! Kripcio i wysadził, jaka essa, widzowie. Patera. Pyk. Cyk. Ty, chłopco ma tego. Żwir w ręce. Bum! Ty mnie zabijesz, szkielecik głupi. Dobra, dead. Nie, widzowie, uciekamy stąd. Dobra. Patrzcie, co znalazłem jeszcze. Patrzcie, co tu mam. Diaksy jeszcze jeden. Jeden czy tam więcej? Jeden mam. Dobra, essa. Widzimy się już, jak stąd wyjdę, bo kurde, tu jest przypał. Widzowie! Już bloki mi się skończyły. Kurde. Ja pierdzielę, dobra. Mamy... Ile mamy? trzydzieści równo diaksów mamy. Dobra. Widzowie, chyba będziemy kończyć ten film, kurde. Oczywiście musiałem zginąć, jak zwykle, w kopalni. Na szczęście się miałem łóżeczko i się odrodziłem. Tutaj. Więc dobra, stawcie suba, łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku za tydzień. Tak, za tydzień. Więc dobra, siema!